Turniej jest dla Powiatowego Centrum Animacji Społecznej wydarzeniem wyjątkowym. Klimat, jaki tworzy, jest niepowtarzalny i zawsze przynosi wiele radości.
W tegorocznym turnieju wzięło udział 5 powiatów. Powiat rawski, opoczyński, piotrkowski, skierniewicki i tomaszowski.
Jest super. To chyba takie słowo, które odda wszystko, może nie wszystko, ale wspaniała jakby impreza, która jednoczy działania te kulturalne na terenie powiatów województwa łódzkiego, która się bardzo pięknie rozrasta i bardzo się cieszę, że jako Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa możemy wziąć udział w tej imprezie.
Stroje do tego występu przygotowała nam nasza koleżanka Basia. Ona jest wszechstronna do tych spraw. Myślę, że nawet dobrze nam poszło. Przygotowałyśmy bardzo ładny występ i zdobyłyśmy tym samym pierwsze miejsce.
Całe to wydarzenie jest bardzo dużą zasługą wszystkich kół gospodyń wiejskich i miejskich, które zechciały wziąć udział w tym turnieju.
Ta kultura ludowa kultywowana przez te koła gospodyń jest godna tego, żeby ją wspierać i żeby ją kultywować, żeby ona pozostała dla następnych pokoleń.
Jestem bardzo dumny z pań z koła Romanówka Stefanówka z gminy Rozprza. To nie pierwszy sukces tych pań. Ja strasznie się cieszę, że możemy być właśnie dzisiaj tutaj, gdzie panie zdobyły Grand Prix czwartego już konkursu regionalnego. Koło, które praktycznie istniało już wcześniej, natomiast nastąpiła ogromna metamorfoza, zresztą co widać po wspaniałych młodych paniach, które się naprawdę bardzo zaangażowały.
No, nasz opoczyński folklor, bogata tradycja, to wszystko, z czego jesteśmy dumni, ale oczywiście jako samorząd jesteśmy bardzo dumni, że możemy tutaj na, mogę tak powiedzieć, deskach tomaszowskich, ale szeroko zaistnieć tutaj w całym regionie i nasze koło z Dęby, ta nagroda Fair Play szczególnie nas cieszy. No, jest to żywa nagroda, ale tak zupełnie poważnie panie z koła gospodyń w Dębie promują gminę od lat, od przeszło 10 lat i jesteśmy z nich bardzo dumni.
Tak, no jestem dumny z dziewczyn z Krosnowy. Choć powiem szczerze, że w powiecie skierniewickim jest blisko 100 takich kół, które no, zajmują się tą działalnością. Trzeba je podziwiać, bo w obecnym czasie nie jest to łatwe. Też tam kultywujemy właśnie te tradycje ludowe. Mamy jeszcze panie, które zajmują się haftem ludowym, między innymi moja mama, tutaj się pochwalę, i ten krawat też, to jej właśnie też praca. A poza tym wydaje mi się, że jakby w ostatnim czasie jest też moda na ludowość.
Wsparli nas jak zwykle sponsorzy, partnerzy, z którymi już od 4 lat udaje nam się współpracować.